Witam Was serdecznie. Obraz jest wart tysiąca słów, więc zanim zaczniemy, to kładę tutaj, to jest taka cieniutka bluza. Biorę kamerę termowizyjną i od tego zaczniemy, bo chcę Wam pokazać, że to działa. To, co chcę Wam pokazać oczywiście. Ja tutaj jeszcze wezmę sobie drugą kamerę od razu. No i mamy, cóż tu mamy? Jednolita bluza, jak widać dwadzieścia cztery stopnie. dwadzieścia cztery stopnie. No bo u mnie jest dosyć ciepło w warsztacie. I co teraz robimy? Włączamy. Jest. Jest włączone. No i patrzymy. Tadadam. Słuchajcie, w sekundę dosłownie zaczyna nam się pojawiać wzór tych z tej maty węglowej. Jeszcze tutaj sobie zobaczymy. A tutaj nam pokażę miejsca najbardziej ciepłe. dwadzieścia dziewięć. Ile, gdzie tu będzie? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. No około trzydziestu stopni myślę, że trzydzieści jeden. Coś takiego. Widzieliście? Tu nie ma opcji czekania, nie wiem, pięciu minut, żeby tą temperaturę uzyskać, tylko jest to faktycznie od ręki. Dlaczego o tym mówię? Ja byłem, słuchajcie, kilka lat temu mega sceptyczny. Dziwiłem się, no po co, nie? Można ubrać się na tak zwaną cebulę, czyli u mnie bardzo często widzicie cieniutkie, cieniutkie, cie, cieniutką bieliznę termoaktywną z merino. To jest moja zawsze pierwsza warstwa. Później u mnie jest najczęściej dość cienki polar, a później na przykład, na przykład ta kurtka, którą noszę bardzo często, nie w warsztacie, tutaj w warsztacie jest u mnie ciepło, ale kiedy wychodzę na, na zewnątrz i muszę coś zrobić, takiego, no, wykonać jakąś pracę, to w dziewięćdziesięciu procentach mam na sobie tą kurtkę. E, ta kurtka akurat ma jeszcze tutaj taki podwójny przycisk.
Czyli ma jakiś tam dual heat. I wtedy nagrzewa mi się tutaj, nagrzewają się plecy i ona jest już napędzana akumulatorem dwanaście woltów. To jest, tutaj mamy akurat dwie amperogodziny. Ta malutka kurtka, czekajcie, muszę to zdjąć, bo się zaraz tutaj zagotuję. To wyłączamy. Aha, i tutaj jeszcze, no dalej. O właśnie, będziecie widzieć biały, niebieski i czerwony. No i dual heat. Dobra, więc można się tutaj trochę pobawić tą kurtką. Dobra, to ściągam. Powiem Wam ostatnią moją przygodę. Może najwyżej będę wychodził za chwilę z warsztatu, zrobię zdjęcie. Zrypał nam się hydrofor. I to oczywiście w taki dzień, gdzie było mega zimno i kiedy musiałem wleźć do kanału, do, do studni, żeby obadać, co tam się w ogóle dzieje, zaczął padać śnieg z deszczem. No myślałem, że po prostu tam zamarznę. Wskoczyłem w tą kurtkę, wszystko na maksa i się po prostu tak dogrzewałem, bo bym tam, no po prostu bym tego w ten dzień tego nie mógł w ogóle wykonać, bo było przeraźliwie zimno. To naprawdę ratuje tyłek. Tutaj jest troszeczkę inaczej rozwiązane. O właśnie, dobra. Pokażę Wam tutaj te dwie baterie. I co najlepsze, tą baterię, oczywiście jest to normalny akumulator, nie? Więc tutaj ładujemy to z w ładowarce, ale ta mała bateria jest ładowana przez mikro U S B. Więc jeśli miałbym, jeśli bym planował na przykład jakąś pracę dużo dłuższą i wiem, że ten akumulator mi nie starczy, to żaden problem, żeby wziąć powerbanka i z powerbanka kabel do tego i wtedy możecie to, to do, doładować. Ale te akurat akumulatory są wyciągane, więc również jeśli miałem, mam kilka urządzeń, albo na przykład jakieś latarki jeszcze na tych akumulatorach, w kieszeń kilka i starczy Wam na cały dzień. Spokojnie.
Dobra, tutaj już to zamykamy. To dalej. Ok, domknięte. Więc możecie się przygotować do pracy, wziąć kilka tych akumulatorów i wtedy faktycznie po, e, popracuję to dużo dłużej. E, z tamtą kurtką nie, z tą mal, malutką bluzą, chociaż nie, chyba ze wszystkimi kurtkami e, są oczywiście ładowarki, kable U S B, więc nie ma się e, czym przejmować. Dlaczego mówię, że tutaj byłem sceptyczny? Że nie do końca myślałem, że to będzie działać tak szybko, że ten akumulator będzie mi gdzieś wadził, że on jest niewygodny, że będzie gdzieś tam mnie kuł. Nie wiedziałem też na początku, gdzie te akumulatory są ładowane. Chociaż dla bacznych osób pokazałem kilka ładnych lat temu zestaw, który, ja nie wiem, czy on później znikł sprze- ze sprzedaży. To był taki two in one. Była taka gruba kurtka z takiego materiału, kurde, prawie jak, nie wiem, jak, jakby jakieś płótno, takie wiecie, twarde, sztywne coś, a pod spodem mam taką bluzę, yy, tak, bluzę z kapturem, hoodie, bluzę z kapturem i to było sprzedawane jako takie dwa w jednym, więc i ta bluza była też na M dwanaście ładowana, ogrzewana. Różni się tym, że teraz są jeszcze właśnie te dual, jak to się nazywa? Dual, no dalej, gdzie to jest? Tu. Dual heat. I, a ta miała jeszcze to pojedyncze grzanie. Ale powiem Wam szczerze, że te poranne wyjście nawet do warsztatu, wrzucam, odpalam sobie grzanie i mogę śmigać. To naprawdę jest genialna sprawa. Oczywiście dbam gdzieś tutaj, no, żeby to się pozapi- żeby się pozapinać, więc wtedy nawet jakiś tam komin miałem, żeby y, to gardło gdzieś tam chronić. Spróbujcie. Słuchajcie, będziecie mieli gdzieś okazję, spróbujcie, bo te ciuchy podgrzewane to jest dla mnie genialna sprawa. Jeden minus. Czarne, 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 czarne. Teraz widziałem, że w, chyba w tym roku już wyszło jakieś szare, jakieś moro. No ale ja ubieram się troszeczkę bardziej kolorowo. Lubię się bawić kolorami, ale wiem, że kiedy wskakuję w czarne ciuchy, tak jak w tym kanale, w tej studni, pająki, kurde, no tam nikt nie właził przez kupę czasu i wtedy się po prostu nie przejmujecie. No, ma, macie czarne ubranie, które Ta bluza, ta kurtka tutaj jest naprawdę, ja o nią yy, niespecjalnie dbam. Oczywiście możecie to prać, no bo yy, inaczej nie miałoby to sensu, nie? Wyciągacie oczywiście te yy, stacje ładowania i wtedy można to prać. Właśnie, chyba od razu wezmę to do prania. <laughs> Tyle w temacie w takim razie ogrzewanych kurtek i bluz. To są tylko te części, które ja posiadam i używam. I używam naprawdę, naprawdę często. Spróbujcie. Takie jest moje zdanie. Jak nie spróbujecie, to się nie przekonacie. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że będzie troszeczkę cieplej, bo dzisiaj też wygwizdów u nas straszliwy. Na razie, cześć.